Hej, hej, witam was bardzo serdecznie, tu jest Hiron i zapraszam was na kolejny odcinek Skry Saboteur, spóźniony, <laughs> powinnam powiedzieć, że z powstorem. dzisiejszego odcinka jest literka S, S jak spóźniony odcinek. Aha, jakieś... o, <śmiech> <śmiech> Vendome, kolumne, no jestem już w ogóle. Hello. hello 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 who are they friends renard and his men they disappeared two days ago this morning we found them here what happened they were preparing for a mission renard was caught with a pocket full of detonators he was a hard man but he broke under torture and mm. gave the others up that blonde butcher skinned him like an animal what did you say the Nazi's new chief of public security, an SS colonel. Before the war, he was some kind of race car driver. Jerker? Yes, that's him. This is his message to the resistance. What was Renard's target? The siege gun at the Lycee Theater. It's a symbol of Nazi power in this part of the city. The sound it makes is deafening. Every time it fires, the people of Paris lose hope. Then we'll give him something to cheer about. I thought you might feel that way. Speak to Brian Brymanem. <laughs> Jeszcze mi tak chrypka. Ch ch chrypka, rybka. No, ale ten. To zaś list. A man by the of Horst is organizing an underground street race in the city. I thought you might be interested. Nie. <laughs> w ogóle jest na mapie? Czy. Aha, jest jako flaga. <laughs> jako flaga. Taka wiecie, o to, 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 to. To. Na razie nie. No, więc wydaje mi się, że skończę... nie wiem, co szybciej skończę, czy teraz skończę, czy ładcy Pierścieni skończę. No i zdecydowałam się znowu ukrócić moje serie, więc tylko jedna seria będzie z jakiejś tam gry. I tyle! Ja się znowu za dużo produkuję, a ludzie mnie mają w nosku. Oczywiście nie wszyscy, no nie jest tak, że ja ten. Ci co do mnie przychodzą na streamy i tak dalej. To szanuję was, dziękuję wam. Ale są osoby, które przyjdą na chwilę, popatrzą, eee, znudzi mi się, kuś was padam. I mnie niestety mierzi to troszkę, i denerwuje, i stresuje się tym wszystkim. No. Pomimo, że ja wiem, że, że powinnam się dawno przyzwyczaić do tego, ale dalej mnie to mierzi. Przykro mi z tego powodu, no ale niektórzy to są. Bez serca. Ale nie, pójdą do takiej osoby, która ma 1 500 900 subskrypcji, oni zostaną tam, no bo tak.

czy ja mogę się jeszcze przebrać w niego? Ale aha, przytrzymaj, po czy Nie chcę jego broni, ja mam tą swoją lepszą, tą, tą. Nie, wcale nie widać ten. <laughs> o kur... Oj tu, pani Był strój, nie stroju. Trudno! 9 minut. 9 minut! O, wo, wo, wo! Mamo, 9 minut! Noż ty, kurde, kapuściany! Tam jeszcze widzę. Trudno, będzie ratatata. Nie będzie po cichu. Nie może być po cichu. Poważnie, wy! Spokojnie, zdążę tam na, na ten, ten czas, chyba. no Jeszcze tam jest fajnie jak... O tobie nie zapomniałam, nie, nie bój... Nie bój żaby. Ile ty masz życia, o. A ja w dalszym ciągu chcę przeładować. Nie da się przeładować. Nie, kuźba gościu! dzieci ja proszę! Z taką prędkością do wszystkich wysadzą w powietrze. no 8 minut. Ja, ja ja Powodzenia. O, tam kontrabanda jest. O, oh, there you are, you big bitch. <laughs> halo, halo. co? Jakieś saboterdy? Chłopci mama nie dała, ostatnio. A który? No powinien wybuchnąć, no ale. <laughs> uh, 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 ale żebym dostała, nie wiem z czego żyje? Nie żyje. <laughs> Dobra, ale nie przeleci. Ominę ich tak trochę. Może się uda. Może się nie uda. No, tylko tu ten akurat... <laughs> Przecież nacisłam, kurde! No i tupa i lecę. No i dupa. Powodzenia. Nie, jak zaraz was sprzątam to znowu będzie to samo. Ty mnie widzisz? Tam z tyłu pamiętam was, że było was dwóch. Tam na dole przyszedł faniak. Błoko tam trafić w tą... co on po prostu nie może iść tylko skakać? Łoń za karę. No. <noise> nie wiem kto mnie tam ten... G ugryzł coś. Aha. U góry tam nie miałem jakiś ten? Nie, tam nie miałem przecież tu. Ewentualnie tam jakiś cwaniak ten Zaraz was posprzątam Porządki Porządki jesienne Siło być kuźba Trafię? A, A ty ma wrzut, niecwaniak! Stój! No okej. Okay. Aha, zapomniałam o tobie. <śm> Zapomniałam, przepraszam A wy gestapowcy I no. <laughs> jeps ich Byli nie ma O mamo o mamo się zabiła Eee, 7 minut do czego Palcem w nosie mogłabym coś zrobić No, Hops. Tam jeszcze jakieś cwaniaki. Gdzieś <laughs> mi się. No, Hops! Ruszycie, Hops! Nimi. Dziękuję. Tam u góry jest. Kreł. Oszty, gestapo. Oszty. <laughs> no, coś mu chyba. Nie... Aha, wyszło. Mu siedzi tam na tym. Eee, yy, gestapo. Dostać. No, tu bym dostał, ale go nie dostanie. O Jezu. Boże, drogi. O, matko. Do tego to nie chce się zbliżać, nawet materiały chyba przydadzą się na, <śm> na rozwalenie działka. No ten gestapowy jest tam się... O Jezu, <grymny> debil <grymny> O Jezu. Czemu się nie może wysadzić tak ten Okej, okay, dostał Co tam pyskuje? Eee, ty to sobie możesz. Pyskaczu jeden. Dobra, działko. Przegnamy. Mam nadzieję, że chodzi o to. Jak nie to nie wiem. Ale chyba o to. Nie ma innej opcji. I hops! Znaczy jeszcze tu był ten yy... Pancerny szrek. <grystanie> Jej, kolory wróciły. O kurde. No i poszło. Znaczy teraz muszę spier... Uciekać, spierdzielać, no na to samo wychodzi. Dynamit, przyda się, bardzo chętnie dynam dynamit. Dynamit. Coś tu jest? Pewnie tak. O Jezu, mam sh shotguna, on zajebisty jest ten, tak szczerze. Jedyny shotgun, jaki mogę używać, tylko na razie jeszcze nie mam obecnie amunicji ani broni odblokowanej. No patrzcie, jakie to jest piękne. Piękne to jest. Piękne, dobra, teraz trzeba do kry kryjówki się schować gdzieś, któreś. Jest coś najbliżej? Gdzie? W którą stronę? W którą stronę jest jakaś kryjówka? O, mamo tutaj nie ma tam jakiejś rury. Jakie zaś rury? Kurde, człowieku, liny zjazdowej, rury, rury pociągowej nie ma. No, tamto ty nie skoczysz. Nie mam takich umiejętności. Ej, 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 ej do góry, do góry. Tak kogo by tam... Kogo by tam widzicie? Mnie tu nie ma. Nie wiem, po co ja tak wysoko wchodzę, ale... Żeby spaść niżej. Ej, skacz mi! Dziękuję. O Jezu, truty. Oj, o, pojazdy. Mogę użyć ich? Tutaj, takie są te. Czekaj, czy ja się wcisnę. O mamo, o przyszli ci wielcy. No to jedziemy na środek, nie będę się kapuścianić z nimi. A co, jak to się kapuściani z nimi? Jebz! <noise> nie trafiłeś! Łeh, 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 idziemy na środek! Łeh, idziemy walczyć! <noise> o Jezu! O Jezu, <noise> zaraz przed wybuchem mi się udało wyci wyci wycisnąć! Co się zrobić? Przeżyć! Rata ta ta ta! Tylko to mam mało amunicji niestety. Już prawie nie mam amunicji. No wciskaj, że się mi chłopie, no kurde mać, no tyle przegrać. tylko wy tam macie? O, Boże ci Oni zajebiste te karabinki mają. O mamo O mamo, o mamo, nie, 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 dajcie mi przeżyć. Hej, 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 hej! No kuźwa mać, no. Ciekawe, czy się mi zaliczyło. <gryśla> Wróć do... Tak, no, tej grę, jakie mam. To? Może już będzie po wybuchu. Może. Tak. <gryśla> Bo jest bi, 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 bi i zabij. Dobra, może zmienię tę bronię, bo faktycznie... Tommy, niech będzie Tommy. A tu co? Odblokujemy kiedyś ten, ten... Yy, wiecie... Tego yy, shotguna? Tak, shotguna. Tego co bez... A niech będzie tak, no. Niech będzie i tak. Ja w ogóle idę w dobrą stronę. Gdzie jest wyjście? O kurde, tu nie ma wyjścia. Tu jest exit? Tak. Exit. m mm. No, co tam? B, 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 Bishop? B, B, Bishop? Wyścigi? Czy ja chcę wyścigi? Jak myślicie, blisko mam wyścigi. Może zdałoby się zrobić. W mościu dawaj auto. A, gdzie nowe? Stary. Często używany. Nie pamiętam tych wyścigów tak. Tak szczerze. Na pewno robiłam, ale. Are they like average guys? You look familiar, son. Have I seen you somewhere before? Me? Uh, no. Must have been some other block. You look just like that Irishman. The one I saw driving yeah. the Grand Prix. Oh, that boy had talent. Maybe enough to take home the cup. I would have taken that damn cup if that cheating bastard hadn't shot me fucking tire out. I mean. <laughs> if that were me. But it wasn't. Oh, of course not, son. That ah, he is a spineless Nazi worm, just the same. Scum like him, give my country a bad name. Amen. So I hear you're organizing a race in the city. Pull your car up to the line, son. If you finish the race in time, you can meet up and race with my friends in the countryside, yeah? Yeah. <coughs> Leć wóz odpowiedni do wyjścia... Może być ten? Wieź do miasta, aby zacząć. racie powinien być. O kurde, powiedzcie. Halo, bo was przejadę! Minuta 45. pięć. Chyba najwolniejszy samochód... Nie, no nie, może nie najwolniejszy. Oj, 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 przepraszam. Nie przepraszam. Tylko ja przez, czy przez nie będę musiała przejeżdżać, przez granice te śmieszne. Aha. Jedź. No, fajnie. Szybko! A, kurde, w się was mam. I tak będę spierdzielać. Mogłam od razu jechać, a nie się kapuścianić z nimi. Przyjedź. To jedź! Nie dościgniecie mnie. Mhm, obudziłeś się. Hmm. Haha, mieć cię cimoknąć, choć ja zdążę na ała czas, pewnie zabraknie mi no, mojego pecha. O mamo, o mamo, o mamo, nie, nie, nie zdążę. Nie przypadam za wyścigami. Halo, parę sekund mi zostanie zabraknie na dzisiaj. Jezu na styk po prostu. Wiecie, gdybym nie ten. Nie wiecie tam. Przy tym tym jechała po prostu noga w gaz. W ten? To bym przejechała Tremny Szpon, o! Jej! To jest taki szybszy, taki ten, ten, ten gdzie ja w ogóle jadę? Nie wiem czy umiała tak jeździć Siedzą, że jeszcze z ten, gdzieś... Gdzie ty jedziesz? kurde! No dobra, może jeszcze te wyścigi, bo tak... obecnie nie mam pomysłu. Zrobimy sobie jeszcze te wyścigi, chociaż chciałabym szpona, od... no, ale nie mam tego. Eee, no, nie mam e, garażu w pobliżu. Żeby odblokować sobie tamten pojazd. <laughs> Mogę skoczyć? Nie zabije się?

I don't like slackyard sheepfuckers. Come again. I'm not out here to socialize. I came to race. You talk bold enough. But can you drive? Only one way to find out. We will see. Pull your car up to the start line when you're ready to race. A mogę się <se> to wziąć? <laughs> no, no leć na No, zajebiście szybkie. Aha, w ogóle w którą stronę? Ja myślałem, że odwrotnie stoją. <laughs> Mózgu. Go, go, go! Ale ktoś ma moje auto. Ktoś ma moje auto. Co to za niebiec? Jedzi jakimś wielkim. Ojej, przepraszam, muszę się rozpychać. To jest... w mojej naturze leży, że ja się rozpycham. <laughs> Oj, przepraszam. <clears> Ojej, <throat> Jezus Maria. O mamo, o mamo, o Jezus, jak <laughs> ten... Nie, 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 gdzie, gdzie, gdzie się rozpychasz? Panie drogi, moja trasa. Teraz jak się na prostej rozpędzę, to zaraz będą mnie wochać. Co będę robić? Nie, nie wyjdzie im no. O, prosta droga, może być. Pa, buziaczki było miło, ale się skończyło. Bo ja umiem jeździć raz na jakiś raz? 100 lat? 100 lat? Ojoj oj, oj, zakręty. Ojoj oj, oj, ktoś mnie ściga. Oj, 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 przepraszam. No to tam taki jak już się rozpiecha mi po plecach? <grym> Stuknął coś. Ile okrążeń jest tak a propos? Dwa. Tak, y zwalniaj w takim momencie. <grym> Taka w miarę lightowa to jest tu ta przejażdżka. O Jezu! No Jezu! Zaproszę na prędkość hop! Nie, tam raczej mnie chyba nie dościgną. Jakby można było to pomyśleć. Dobra, drugie okrążenie. A akurat tu się nie jeździ jakoś bardzo trudno, ciężko, jakkolwiek. Nawet tym tamtym moim pojazdem może bym też tak szarżowała. No patrzcie, jakie kilometry za mną są. No jak daleko są za mną. Też zwalniam, tak troszkę, wiecie, żeby nie ten... w zakrętach ładnie wchodzić. No tu już przesadziłam ze zwolnieniem. O Jezu! O Jezu, nie, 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 nie. Spokojnie, spokojnie. To jest... Znaczy już masz wygraną. Chociaż dogonili mnie. Jak widzicie. O mamo. O, jezu, ktoś mnie dościga! O, mamo, o ty, kuźwa! O, ty, gnojku! O, ty, kuźwa! No i fanie! I tak to się kończy! Nie, on wygra! Bezpieczna jazda, no tak, pewnie. No spoko, zaraz na zakręcie go wyroruję. Co? Wyścignę go. Ej, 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 stój, cwaniaku, jeden! No, ty nie masz hamulców w tym pojeździe! Ej hej, hej! Ty mi tu kurde nie podskakuj, bo jak zaraz cię stuknę... No tak, ja zawsze muszę kuźmać gdzie indziej. Ty! Hamuj się! O Jezu, o Jezu! O Jezu, wiedziałam, że stuknę w coś! No, ostatnie! Jej! Wygrałam! Kura, Udało się! A Jezus Maria, po prostu. Demon prędkości. Nowy pojazd odblokuje mi się, pewnie. Customer Skyler. Auto Skyler. <tryk> Dobrze, tyle na dzisiaj. Jej, yy, yeah, udało mi się. Jakimś cudem. Już raczej nie ma na razie ten. Dobra, wiem. Na razie nie ma tego, jakby to powiedzieć. wyścigów chyba, nie? Dopiero później, może ewentualnie. Albo coś innego trzeba zrobić, żeby odblokować ten, ten, ten ostatni. Co tam trzeba? Odblokuj srebrny szpon w garażu. w w wyścigi numer. Aha, numer 2 na wsi. No to tyle. No nic, dzięki za oglądanie proszę o subskrypcję, jeśli Wam się podobał. Komentujcie, lajkujcie, dzielcie się moimi filmikami ze znajomymi. Gdzieś tam na książkę stronkę bardzo miło i bardzo mi to pomogło. No a my słyszymy się jutro w kolejnym odcinku z gry Saboter. Dzięki, cześć!